Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. E, wielu z Was prosiło mnie, żeby było więcej trzypiątkowych modeli, a więc bardzo proszę, dzisiaj Wam prezentuję jeden z najnowszych modeli od firmy Border w skali jeden trzydzieści pięć. E, jest to S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden łamane na jeden w wersji D. Numer jest pod numerem B T zero czterdzieści jeden. Tak prezentuje się artbox, e, tego modelu. Widzimy, że tu jest ferwor walki, e, sam, e, transporter kołowo-gąsienicowy jest w wersji, e, transportera piechoty. E, widzimy strzelca. No i co nam jeszcze tutaj producent, e, pokazuje? A tutaj mamy na boku, widzimy, że jest pełne wnętrze tego transportera. Mamy cały przedział desantowy. Mamy również, e, siedzenie dowódcy, jak i również kierowcy oraz pełne, e, pełen silnik. Czyli możemy zrobić po prostu tak naprawdę prezentację otwartego modelu tego transportera. Jeżeli chodzi o drugą stronę. Druga strona, no to mamy rodzaje malowań. E, wszystkie, <laughs> nie, nie wszystkie cztery. E, jedno malowanie takie wczesne widzimy, e, w, w dwubarwne linie zielone. No i mamy tutaj, widocznie są to późniejsze malowania po czterdziestym trzecim roku, e, gdzie mamy trójbarwny już kamuflaż standardowy dla późnych, e, transporterów, czołgów, e, samochodów, e, niemieckich z okresu drugiej wojny światowej. I co znajdziemy w środku? No w środku mamy, z racji tego, że jest to transporter, dużo mniej elementów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek. Dodatkowa widzę instrukcja, jak i również podstawowa. To jest najprawdopodobniej jakaś erata, no ale tutaj, e, e, to już, e, po prostu osoba, która będzie sklejała, niech to, e, po prostu dopasuje dokładnie do całej instrukcji. Ja zajmę się pokazaniem Wam, e, tego, co znajdziemy w środku. Standardowo, jak to ja, zaczynam od, e, zapoznania się z instrukcją.
Mamy fajną historię tego modelu w języku angielskim i oczywiście w ojczystym producenta tego modelu. Mamy tutaj, proszę bardzo, te zdjęcia archiwalne. Na kolejnej stronie mamy wykaz ramek i elementów w ogóle, które zna- powinniśmy znaleźć w pudełku. Czyli mamy blaszki, kalkomanie i pozostałe elementy plastikowe. Te, co mają być podwójne, to mamy raz, dwa. Kolejne etapy sklejania. Mamy instrukcję, jak złożyć silnik i na pierwszy rzut oka widzę, że jest ona spokojnie, jest to czytelne. Tak, spoko. Jeżeli chodzi o czytelność, to na chwilę obecną, na taki mój pierwszy rzut oka nie widzę tutaj e, jakichś e, mm, niejasnych elementów. Ciekaw jestem, czy jeżeli chodzi o ławki wewnątrz transportera, tu gdzie desant siedzi, a czy tu mamy oddzielnie? Tak, mamy oddzielnie. Posłuchajcie, listwy drewniane, z którego są zrobione siedziska, mamy wręcz, bym powiedział, na skrzynkach, mamy cały stelaż do zrobienia. Fajnie to wygląda. Nie, nie to, że taki odlany element plastikowy imitujący drewniane siedzenie. Co dalej mamy? Budowa całego wnętrza widzę. Tutaj już przechodzimy do budowy silnika. Wyposażenie w postaci karabinów. Są to oczywiście mausery w swoich takich zasobnikach. I tak się przyglądam, wiecie co, chyba te mausery w ogóle to są oddzielnie z tego co widzę, bo tu mamy stojak. Zobaczymy, jak będziemy oglądać pudełko. Następnie mamy zasobniki, które są montowane wewnątrz transportera. Koła przednie, skrętne są w dwóch częściach. Następnie widzę gąsienice. Dwa M G, jeden z przodu, drugi z tyłu, jeden jest oczywiście za tarczą, przedni. No i malowania. No i tutaj powiem Wam, jeżeli chodzi o e, dużą część e, chińskich firm produkujących modele, bardzo fajnie nam pokazują, jak należy malować ten pojazd, ale ni diabła nigdzie nie jest wspomniane, co to, y, gdzie ten pojazd jeździł, w którym roku, czy to był front wschodni, czy to był front zachodni. E, ciężko mi jest powiedzieć. Tutaj jedynie można będzie to na przykład e, poznać po godłach zamieszczonych na transporterach.
Ewentualnie, co to już wszystko? No tak. Jeden. Aha, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dobra, okej. Ale nie mamy, szkoda, że nie, nie, ta firma nie podała nam, jak malowana jest lewa burta. Bo mamy prawa burta, przód, tył, no tu kawałek wnętrza, ale już kolejnej burty. No to musimy już tak na tak zwane oko. No i mamy zapowiedzi kolejnych modeli. E, tu widzę, że mamy stuchy w dwóch wersjach. No i niedługo Wam zaprezentuję też te stuchy. No i mamy oczywiście zapowiedź zero. E, jak i również S D K F Z, taki packwagen po prostu. Też będą oczywiście unboxingi. No i tu mamy najprawdopodobniej jakąś erratę, ale to nie będę w tej chwili wnikał. No i teraz najwyższa pora, żebyśmy zapoznali się z elementami. I do łapy wpadła mi, posłuchajcie, ramka K. Tu są elementy, właśnie tu jest część ławek, czyli takie elementy, które montujemy na zewnątrz. I część tutaj mamy właśnie te skrzynki, o które mamy foty, tu siedziska, a tu są poduchy, o które się za, y, opiera, opierają żołnierze, a z tyłu są takie zasobniki na karabinę. To już mamy część y, uzbrojenia pokazane, no i same ławki. Same ławki bardzo fajnie się prezentują. Mamy tarczę ochronną strzelca przedniego, uchwyty. No tutaj nie można się, powiem Wam, u chińskich producentów nie ma możliwości się dowalenia do czegoś. Chociaż patrzę, no nie, też nie. Patrzę na mocowanie elementów do ramki, chodzi mi o te elementy, więc powiem Wam, one są tutaj cienkie, chociaż przy tych dużych elementach są pogrubione. Jeżeli chodzi o takie drobne elementy, no to już one są dużo cieńsze. Tak, żebyśmy po prostu nie, pom-, nie połamali. Tutaj widzę jest element, na którym montujemy właśnie suwnicę. O, ten element montujemy tutaj i mamy suwnicę. Jak płyta, przednia płyta. No powiem Wam, że ta przednia płyta jest bardzo cienka. Troszeczkę się zdziwiłem, że aż ta płyta nie jest wykonana w elementach fototrawionych, ale do nich zaraz dojdziemy. Mogę być mile zaskoczony. To jest ramka K.
Teraz posiadam ramkę C. No i tu już zaczyna być drobno. Widzę, że tu są elementy wnętrza już częściowo silnika. Tak, tu są, jest dużo elementów z silnikiem, z układem jezdnym związanych. Tak prezentują się dwie połówki silnika. A paski klinowe tutaj mamy tak samo. Radiostacja. No powiem Wam, że ładnie to wygląda. Nie ma się do czego przyczepić. No na chwilę obecną, tak? Ale nie widzę tu... Yy... No jest dużo elementów, więc jest to dla osób, które no, chcą mieć dobrze zrobiony transporter. Chyba jeden z najbardziej znanych z okresu drugiej wojny światowej. No i tutaj jest fajnie, że to nie jest taki model weekendowy, uproszczony powiedzmy, tylko mamy taki pełny, stuprocentowy model łącznie z wnętrzem silnika. Widzę, że tutaj naprawdę producent się przyłożył do tego, no ale po prostu no, oni nie mają innego wyjścia, jeżeli chcą istnieć na rynku. No zresztą oni istnieją i powiem szczerze, wiele firm musi ich niestety gonić. Jeżeli chodzi o europejskie firmy, to myślę, że prym, jeżeli chodzi o pojazdy, ale niestety jeszcze nie w trzy piątce, no to yy, można powiedzieć yy, I B G, tak? A jeżeli chodzi o pojazdy, moim zdaniem najlepiej wypada w tej chwili na rynku europejskim I B G. E, nie wiem, mm, mogę się mylić, e, ale też proszę nie uważać tego za jakieś z mojej strony wazeliniarstwo, bo e, moim zdaniem <clears throat> I B G najbardziej wychodzą w tej chwili modele samolotów i modele pojazdów w trzy piątce. siedem dwójka tak jakoś dziwnie u nich wypada, bo raz są naprawdę godne uwagi i super detal zrobiony, a z drugiej strony za chwilę jakieś wypadają takie uproszczone modele. A więc taka jest pół na pół. No i mamy, proszę bardzo, tutaj mamy dolną część kadłuba. No, wykonana jest ona naprawdę bardzo rzetelnie. Fajnie są też wewnątrz spawy. No tu mamy miejsca, gdzie montujemy po prostu oparcia siedziska. No i tutaj jak spojrzymy wewnątrz, no to jest pokazane właśnie spawanie. Tutaj dokładnie o to mi chodzi.
A jak bok? Ha. No, chyba lepiej nie może być. Tak samo bardzo fajnie wszystko jest e, opracowane. Widzę punkty. Wiecie co, nawet tego, co nie widać, tutaj zwróćmy uwagę, są e, po prostu przynitowane, najprawdopodobniej są to jakieś zawiasy wzmocnienia, ale wiecie co, mimo to, że to będzie tak, to jest to zrobione i to jest naprawdę, no są ślady po wypychaczach, no ale powiem wam, no sorry Winnetou, można zaszpachlować, nie wiem, czy ja bym sobie y, zawracał gitarę szpachlowaniem akurat w tych miejscach. No to, co by było widoczne, to tak, no ale od tej strony to już bym sobie chyba darował to szpachlowanie tych wypychaczy. No ale to już y, modelarz, który będzie sklejał, to już y, jego decyzja. No i elementy do wnętrza, uzbrojenie, czyli mamy mausery, oparcia, miejsca właśnie, gdzie montujemy łącznie karabiny. Dwie ramki takie znajdują się. Jest to ramka H. No, powiem Wam, no na pewno przy wycinaniu tego typu elementów, no to trzeba będzie y, uważać. No i tutaj cienkie, bardzo ostre cążki na pewno warto mieć. To oparcia mnie rajcują, powiem Wam. Tu siedzisko, oparcie, no fajnie to wygląda. Takie ramki posiadamy. Tak samo, no tutaj jedynie <clears throat> mamy tego typu rzeczy od spodu. Żadnych tutaj nie mamy skurczy, nadlewek. Nie pozwoliliby sobie na wypuszczenie po prostu modeli z na-, modelu z nadlewkami, bo wiedzą o tym, że po prostu yy, jeżeli przy pier-, jednym modelu się zdarza, to znaczy, że odbiorcy yy, po prostu mogliby się spodziewać w kolejnych modelach. I taki z reguły, jak rozmawiałem właśnie z jedną z firm, po prostu jeżeli jest tyci tyci nadlewka, nawet w ich zakresie nie można go, tego wyczyścić, ramka jest mielona. Kolejna ramka. No i mam kolejną ramkę i wiecie co? A, ramka B, proszę bardzo. Tu mamy boki <clears throat> transportera, podłogę, która jest oczywiście ryflowana, elementy skrzyni biegów, tam gdzie wał przebiega.
Takie elementy to nawet nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Powiem wam, nie muszę się znać na silniku, budowie silnika S D K F Z-ów. Ale patrzę, resor wyśmienicie zrobiony. To, to, to nie jest jakiś błąd, po prostu tutaj mm, wklejamy pewne elementy utrzymujące resor. Bardzo fajnie są, zwróćcie uwagę, jak są wy-, wykonane zawiasy, że jak wejdzie do tego przykrywka, to wygląda to naprawdę jak mm, zawias. Wiecie co, przyczepię się do jednej rzeczy, no bo trochę głupio. Widzicie te haki? Montujemy je albo z tyłu, albo z przodu, strasznie grube są. No, miód malina palce lizać, powiem wam. <clears throat> Fajnie, dużo części, dużo składania, można przy okazji pogrzebać sobie w internecie i poznać właśnie budowę S D K F Z. No i tu pewnie wielu będzie krzyczało, nie wiem, dostanie jakiegoś amoku. Ho, ho, ho. No powiem wam, <clears throat> tu mam elementy związane. E, widzimy koła, układy jezdne. No a tu już rozpoczynamy elementy gąsienic. Nie wiem, czy ja bym nie zaczął od tego w ogóle <laughs> sklejanie. Powiem wam, że takie ramki są dwie. No oczywiście na pierwszy rzut oka, jak patrzymy na to, to mnie przynajmniej groza ogarnia. Jak widzę e, ogniwkowe gąsienice. O kurczę, ale koła jak są zrobione, zobaczcie. Dwa, dwie połówki niby, niby, a wyraźne bardzo napisy. Jeżeli chodzi o protektor, e, myślę, że wystarczający. Drugie koło, koło napędzające. No to widzimy tak samo klapki, gaśnica. Gaśnice były malowane na taki średnio szary kolor, ale bardziej jas-, jaśniejszy, a nie na czerwony, ani na kolor, yy, chyba że była już przyczepiona i transporter, czy tam pojazd był przemalowywany, to możliwe, że była już pomalowana gaśnica za jednym ciurkiem, yy, ale z reguły była ona yy, malowana takim dość specyficznym szarym kolorem. Są takie gaśnice do obejrzenia w internecie.
No mamy M G. No powiem Wam, robi wrażenie. Czy coś jeszcze zostało? Tak patrzę. No musi coś zostać jeszcze. No oczywiście, że zostało. Blaszki. Mamy tutaj blaszki. Mamy kalkomanię i to jest to wszystko. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest ta mała blaszka. No trzeba było, no na przykład możemy sobie jakiś uśmiech z tego namalować, tak? Jakiś szablon. E, ale powiem Wam, tutaj trzeba byłoby się dokładnie zapoznać z tym, co producent nam, e, sugeruje, do czego. No tu widzimy jakieś paski. Troszeczkę widzę, jest tak jakby wgięta ta blaszka, ale to wszystko. Oczywiście transporter znajduje się w moim sklepie. Kosztuje dwieście jedenaście złotych, tam z grosikami jakimiś. E, zapraszam oczywiście. Jest jeszcze jeden S D K F Z, e, z wieżą chyba od Hotchkissa. A też jeden z nowszych, e, modeli od firmy Border. W każdym razie tak, jeżeli jesteście tu któryś, któryś raz na moim kanale, a nie subskrybujecie go jeszcze, to zapraszam do subskrypcji. Zapraszam do łapkowania, e, do komentowania oczywiście. E, możecie też wesprzeć mój kanał. E, no i zapraszam na zakupy do sklepu oczywiście, tak? E, dzięki Wam za uwagę, życzę miłego dnia. E, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.